Cześć, witajcie! Pamiętam, jak moja babcia na przeziębienie kazała mi pić herbatę z miodem. Wam nie? Jak byłem dzieckiem, moi rodzice także przygotowywali mi taki napój i ja, kontynuując tą tradycję, wspomagam naturalną osłonę organizmu piciem herbaty z miodem u moich dzieci. Zadałem sobie przy tym pytanie, ale czy wszyscy robimy to poprawnie? W ostatnim czasie, w rozmowach ze znajomymi oraz moimi klientami, którzy kupują miód, napotkałem na takie dziwne przekonanie, że miód można dodawać do herbaty zaraz po jej zaparzeniu. Dziwne, prawda? Tłumacząc ten barbarzyński sposób faktem, że tak łatwiej się rozpuszcza. Ktoś inny tłumaczył, że lubi pić herbatę z miodem na rozgrzanie. Może i łatwiej się rozpuszcza, ale zadajmy sobie podstawowe pytanie, po co właściwie dodajemy ten miód do herbaty? I tu właściwie diabeł tkwi w szczegółach. Jak wiemy, miód jest doskonałym środkiem wzmacniającym naszą odporność. Zapytajmy więc dlaczego? Do odpowiedzi na to pytanie musimy sięgnąć głębiej.
Przenosimy się w świat pszczół. Wczesny ranek, słońce nieśmiało wygląda zza horyzontu, a my już gotowi. I kolejny dzień taki sam, ale inny. Wylatujemy z ula. Przed nami miliony kwiatów, które na nas czekają. I to właśnie pszczoła miodna zbiera nektar z kwiatów, dodając do niego enzymów trawiennych.
Działanie bakteriobójcze zawdzięczamy właśnie tym enzymom, które pochodzą z gruczołów ślinowych pszczoły. Miód to także szerokie źródło witamin oraz mikroelementów, które zawdzięczamy roślinom, z której był zbierany. Miód zawiera w sobie także okruszki pyłku kwiatowego, czyli poczynając od witamin z grupy B po biotynę oraz potrzebny kobietom w ciąży kwas foliowy. Ale wróćmy do słodzenia miodem. Aby zachować właściwości aktywne miodu, miód jest aktywny biologicznie. Można powiedzieć, że on żyje własnym życiem, o ile został poprawnie pozyskany i spakowany do słoika. A więc należy go dodawać do przygotowanego napoju, który posiada swoją temperaturę nie większą niż czterdzieści stopni Celsjusza. Różne źródła podają tą wartość w tolerancji plus minus dwa stopnie. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli herbata jest już letnia, wówczas wtedy śmiało mogę dodawać miód. Czyli napój, który chcemy słodzić, musi być wstępnie wystudzony. Dopiero wtedy możemy dodawać łyżeczkę lub dwie, w zależności od tego, kto ile potrzebuje, mieszając do jego całkowitego rozpuszczenia. Słuchajcie, może jest to banalne i większość osób o tym wie, jednak są też tacy, którzy do dziś słodzą herbatę, wlewając miód do jeszcze wrzącej wody, uważając, że jest to poprawny oraz właściwy sposób na słodzenie, a zarazem wspomaganie naszego organizmu leczniczym słodkim złotem.
Osobiście uważam, że istnieją tańsze metody na słodzenie herbaty dla samego smaku niż miód, ale spuśćmy na ten wątek zasłonę milczenia. Wychodząc na margines dzisiejszego odcinka, kolejnym poglądem, z którym się spotkałem zaraz po słodzeniu wrzątku miodem, to pieczenie ciasta z dodatkiem miodu, które to też ciasto według tych zainteresowanych ma wykazywać właściwości wzmacniające organizm. Niestety, słuchajcie, nic bardziej mylnego, temperatura, w której piecze się ciasta, a dodam, że jest to temperatura grubo ponad sto stopni, na stałe eliminuje z miodu jego aktywność biologiczną. Zastanawiałem się nad tym, czy warto nagrywać filmy o tak oczywistych sprawach. Uważam, że warto o tym mówić i uświadamiać innym o dobrych praktykach, które mogą mieć bezpośredni wpływ na nasze zdrowie. Słodzenie miodem jest dobre, o ile ktoś nie jest cukrzykiem albo nie posiada na niego alergii. Jeżeli o tym wiecie, przekazujcie tę wiedzę innym, dzięki temu smak naszego życia będzie może ciut słodszy. Dasz miód.